Tato, jestem milionerką.
To niesamowite. Jak zarobiłaś tyle pieniędzy?
Założyłam firmę i naprawdę się rozwija.
Jestem z ciebie dumny, skarbie. Byłaś spłukana parę miesięcy temu. Jaka to firma?
To coś związanego z mediami społecznościowymi.
Robisz vlogi? Jestem z ciebie taki dumny. Słyszałem, że trudno jest się wybić.
Nie, to nie to. Jestem bardziej modelką.
Czyli pokazujesz swoje urocze ubrania? To słodkie.
Czasami tak, a czasami inne treści. Ekskluzywne tylko dla moich największych fanów.
Muszą za to płacić, czy jak to działa?
Tak, właśnie na tym zarabiam. Płacą 62 zł miesięcznie i mają dostęp do moich ekskluzywnych treści.
To fajnie. Jakie rzeczy tam publikujesz?
Cokolwiek, co przyjdzie mi do głowy i fani mogą mi składać prośby. Strona nazywa się OnlyFans, ale nie wchodziłabym tam na twoim miejscu. To nie dla boomerów, nie zrozumiałbyś tego.
Chciałbym zobaczyć. Zaraz to sprawdzę.
Nie, tato, nie rób tego.
Dlaczego? Chcę wspierać moją małą dziewczynkę. Jaki masz tam login?
Nie mogę ci powiedzieć, tato. Nie szukaj mnie tam.
Właśnie wyszukałem po twoim imieniu. Jesteś pierwszym wynikiem. Co do diaska, to tak zarabiasz pieniądze? Nie wychowaliśmy cię tak.
Przepraszam, tato.
Subskrybuję i pokażę to twojej mamie, jak wróci do domu.
Nie subskrybuj, proszę, tato. Spalę się ze wstydu.
Właśnie to zrobiłem. Pokażę to twojej mamie. I usuniesz to dzisiaj.
Tato, właśnie zobaczyłam twoje konto i byłeś jednym z pierwszych subskrybujących.
Myślałem, że to ktoś inny. Nie pokazujesz twarzy na swoich filmach. <laughs> Musisz ograniczyć McDonalda. Masz gruby tyłek.
Tato, jestem milionerką.